Wynik mówi sam za siebie, sześćdziesiąt do trzydziestu, także chyba sprawa już jest załatwiona.
No, ja mimo wszystko nie lubię takich opinii. Yy, no co, jak wszyscy zrobimy po zero, to nie będzie załatwiona. No wiem, że to wygląda wszystko mało realnie yy, i, i że wszyscy już się zaczynają cieszyć, ale ja jeszcze będę przez ten tydzień zachowywał spokój. Do Ostrowa na pewno pojadę skoncentrowany i, i będę chciał na pewno jak najszybciej po prostu e, to przypieczętować.
Ten mecz, jakbyś, jakbyś go ocenił, taki mecz bez historii, czy jednak jakąś tam dramaturgię miał twoim zdaniem?
No, jak dla mnie może po wyniku nie widać, ale dramaturgię miał niesamowitą, bo e, zaczęło się od e, małego defektu silnika na próbie toru, potem nerwówka e, przed pierwszym wyścigiem. E, ten pierwszy wyścig no, totalnie nieudany, do tego kompletnie inna pogoda, praca silników diametralnie inna. Tor po prostu jak, jak nie w Gorzowie, z innej planety, także start do tego też po tych opadach bardzo miękki, także rebus mieliśmy dzisiaj niesamowity, jak to trener mówi, ale no myślę, że ten wynik sześćdziesiąt trzydzieści to, to bralibyśmy w ciemną.